Ogień, szok na gali NAACP. Jennifer Hudson ujawnia mroczną przeszłość Meghan Markle, publiczność wstrzymała oddech. To miał być wieczór pełen blasku i inspiracji. NAACP Image Awards, wydarzenie świętujące czarną doskonałość, zgromadziło gwiazdy, działaczy i elitę Hollywood. Meghan Markle, jak zawsze elegancka i pewna siebie, pojawiła się w świetle reflektorów u boku księcia Harry'ego. Nikt nie spodziewał się jednak, że ta noc zapisze się w historii jako moment, który wstrząśnie jej wizerunkiem. Gdy na scenę wkroczyła Jennifer Hudson, wszyscy oczekiwali inspirującego przemówienia. Tymczasem jej słowa stały się niczym grom z jasnego nieba, nagle padło wyznanie, które odmieniło wszystko. Meghan, dotąd spokojna i uśmiechnięta, zamarła. Publiczność, zszokowana, wstrzymała oddech. Co tak naprawdę wydarzyło się na tej scenie? Jakie sekrety przeszłości wyszły na jaw? Czy ten skandal przekreśli starannie budowaną narrację o sile i niezależności Meghan? Ogień, obejrzyj do końca, prawda, która zatrzęsła Hollywood. Ogień, Meghan lamentuje po tym, jak Jennifer Hudson ujawniła jej mroczną przeszłość jako call girl podczas wystąpienia na gali NAACP. To miała być noc świętowania, wieczór pełen blasku, elegancji i inspiracji, czas, w którym najlepsi przedstawiciele świata rozrywki, kultury i aktywizmu zgromadzili się w Los Angeles, aby uhonorować czarną doskonałość w różnych dziedzinach. NAACP Image Awards, symbol kreatywności i przełamywania barier, miały stać się miejscem, gdzie opowieści o sukcesie i wytrwałości miały rozświetlić drogę przyszłym pokoleniom. Niezaplanowany zwrot wydarzeń. W eleganckiej sali, wypełnionej hollywoodzką elitarą, influencerami, politykami i działaczami, publiczność z napięciem oczekiwała wystąpień największych gwiazd. Jednakże już po kilku minutach atmosfera zaczęła gwałtownie się zmieniać. Gdy na scenę wkroczyła Jennifer Hudson, artystka o niezaprzeczalnej sile i autentyczności, oczekiwano inspirującego przemówienia o wytrwałości, sukcesie i korzeniach, które ukształtowały jej karierę.
W ciągu kilku chwil jednak jej słowa przybrały zupełnie niespodziewany, dramatyczny obrót. Scena pełna szoku i emocji, każde wypowiedziane przez Hudson słowo zdawało się być niczym precyzyjnie wymierzony cios. Na oczach zdumionej publiczności, a przede wszystkim Meghan Markle, kobiety, która przez lata budowała swój wizerunek elegancji, siły i niezależności, ujrzała coś, czego desperacko próbowała uniknąć. Meghan, dotąd opanowana i pewna siebie, nie potrafiła ukryć wyrazu głębokiego zaskoczenia i bólu. Jej twarz zdradzała mieszankę niedowierzania, zawodu oraz ogromnego wewnętrznego rozdarcia. Obok niej siedzący Prince Harry, z wyraźną konsternacją i milczącym wsparciem, próbował pojąć, jak mogło dojść do takiej sytuacji na jednej z najważniejszych scen tego wieczoru. Głos, który przewrócił wizerunek, Jennifer Hudson, znana z autentyczności i nieugiętej odwagi, swoim wystąpieniem poruszyła nie tylko zgromadzonych, ale i miliony widzów śledzących wydarzenie na żywo. Jej słowa, choć nie były podane w tonie agresji, z precyzją rozwiały lata starannie budowanej narracji Meghan. W jednym zdaniu, niczym bombę prawdy, Hudson naświetliła fragmenty przeszłości, o których Meghan długo próbowała zapomnieć. Ta niezamierzona, lub może celowa, deklaracja natychmiast wywołała lawinę spekulacji, której echo rozbrzmiewało zarówno w eleganckiej sali, jak i w niespokojnym świecie mediów społecznościowych. Rozłam między przeszłością a obecną rzeczywistością. Przez lata Meghan Markle kreowała swój wizerunek jako kobiety o niezłomnej sile, działaczki na rzecz praw kobiet, równości rasowej i społecznej sprawiedliwości. Tymczasem słowa Hudson, wypowiedziane na scenie, zdawały się obnażać cienie przeszłości, które Meghan starała się zetrzeć. W tej jednej chwili cała publiczna narracja, nad którą pracowała przez lata, zaczęła się kruszyć. To wydarzenie nie było jedynie kolejnym skandalem, stało się punktem zwrotnym, gdzie granica między legendą a ludzką słabością rozmyła się w obliczu brutalnej prawdy.
Reakcje publiczności i fala medialna. Atmosfera w sali, która jeszcze przed chwilą tętniła optymizmem, zamieniła się w gęstą mgłę niezręcznych szeptów, gwałtownych westchnień i szokowanych spojrzeń. Aparaty fotograficzne błyskały bez przerwy, a każdy gest Meghan i Prince'a Harry'ego był analizowany przez krytyków i internautów. W mediach społecznościowych wybuchła lawina, setki tysięcy komentarzy, filmików i hashtagów natychmiast rozprzestrzeniły się w sieci, podsycając debatę o autentyczności, tożsamości oraz granicach prywatności znanych osób. Konsekwencje dla wizerunku i przyszłości. Dla Meghan Markle ten wieczór okazał się być nie tylko chwilą publicznego załamania, ale również początkiem długotrwałego kryzysu wizerunkowego. Starannie wykreowany obraz kobiety sukcesu, symbolu niezależności i siły, nagle został wystawiony na próbę. Odkrycie fragmentów przeszłości, które dotąd pozostawały ukryte, mogło na zawsze zmienić sposób, w jaki opinia publiczna postrzegała ją zarówno w kontekście życia osobistego, jak i jej działalności społecznej. Prince Harry, zawsze wierny partner, musiał stawić czoła krytyce oraz nowym pytaniom dotyczącym ich wspólnej przyszłości. Społeczne echa i kultura tożsamości. W tle tego osobistego dramatyzmu rozgrywała się szersza debata o kulturze, rasie i autentyczności. Gala NAACP, zorganizowana z myślą o celebrowaniu czarnej doskonałości, nagle stała się areną, na której splatały się wątki tożsamości, społecznych oczekiwań i trudnych pytań o przeszłość. Dla wielu widzów wypowiedź Hudson była nie tylko atakiem na jednostkowy wizerunek, ale również sygnałem, że żadna maska, nawet ta najstaranniej wykreowana, nie jest w stanie zatrzymać echa dawno zapomnianych sekretów. Epilog, lekcja publicznego życia. Noc, która miała być triumfem kultury i jedności, przerodziła się w dramatyczną lekcję o kruchości ludzkich wizerunków. Meghan Markle, niegdyś postrzegana jako symbol nowoczesnej kobiety walczącej o sprawiedliwość, znalazła się nagle w centrum burzy medialnej, która miała zmienić nie tylko jej życie, ale także sposób, w jaki świat patrzy na celebrytów.
Ta jedna, nieodwołalna chwila przypomina, że nawet najbardziej wyreżyserowany obraz może zostać rozbity w jednej sekundzie, a prawda, niezależnie od tego, jak bolesna, zawsze znajdzie drogę, by wyjść na jaw. Ta zredagowana wersja, zachowując dramatyzm i emocjonalny ładunek oryginalnej narracji, jednocześnie prezentuje spójną, szczegółową i głęboko angażującą opowieść, która stawia pytania o autentyczność, tożsamość i nieuchronność przeszłości w obliczu współczesnej kultury medialnej.